Witam Was, zapraszam na rozkładzik. Kto wchodzi do Twojego życia? Tak, w tej sytuacji, w tych okolicznościach, co masz usłyszeć? Um, trzy opcje, trzy grupy. Pierwsza, druga, trzecia. Bierzemy spontanicznie, tak jak czujemy. Nic na siłę, szybciutki wybór. Kto wchodzi do Twojego życia? Rozkład ogólny. Jeśli naprawdę ktoś tego nie czuje, nie jest to z Tobą, nie bierzesz, nie wchodzisz, nie połykasz. Nie będzie to dla Ciebie. Pamiętajcie o tym, proszę Was. Jadę z tematem. Pierwsza grupa, co ma usłyszeć? Kto wchodzi do Twojego życia? Grupa pierwsza, co też masz usłyszeć? Któż to jest? Cóż to jest? Cóż to za energia? Cóż to za osoba? Cichociemny obserwator. Uważaj na miłość tutaj. To jest takie, wiesz co? Takie hmm, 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 trochę pokręcone, bo gdzieś w pobliżu ciebie przebywa, no kręci się, jest w jakichś okolicznościach człowiek, który no, tak patrzy sobie, patrzy, obserwuje ciebie, twoje życie, jak tam sobie pykasz, jak tam sobie e, żyjesz. I on tak patrzy, nie patrzy, udaje, że nie patrzy, a patrzy. Ym, troszkę się, taki jest cichociemny, chowa się, skrywa się. To może być osoba, yy, która jest w jakiejś relacji na przykład, ale nie wiadomo dlaczego on tutaj ma wchodzić do twojego życia. On wchodzi z jakimś też takim, nie wiem, z jakąś taką swoją energią postanowienia. Włazi ze swoim ego też, tak, z bucikami swoimi coś tutaj wniesie. Czegoś od ciebie chce, czegoś tak sam nie wie czego, coś mu tam doskwiera emocjonalnie w relacji swojej. Nie jest spełniony, nie jest szczęśliwy. Gdzieś te energie tutaj mu się tam, wiesz, rozbiegają, coś mu się rozjeżdża i on tak walczy ze sobą, czy się do ciebie zbliżyć, czy się z tobą zaprzyjaźniać, czy wiesz, no tak mocniej, głębiej, bo też gdzieś tam z tyłu głowy mm, ma to poczucie, że no nie wiadomo jakby się to miało wszystko poukładać, co by z tego było, ale gdzieś jest wyczuwalny. Więc e, zważ na to, czy go chcesz, czy takiego czegoś chcesz, czy jesteś tym zainteresowana, bo on, mm, bo tak, z jednej strony wchodzi z jakąś, wiesz, swoim jakimś niepokojem, ze swoim takim, no, z takim swoim samczym nastawieniem na, na tą relację, na ciebie, na swoich zasadach, ale z drugiej strony jeszcze Mogłaby być jakaś z tego taka przewrotność, że my, znaczy my czy on nie planuje, mógłby się tak, wiesz, w ciebie wpatrzeć, tak się cudownie poczuć przy tobie, że on, nie wiem, no mógłby się nawet zakochać w tobie. Także czerwona lampka, miłość mogłaby się zdarzyć, jeśli sobie na to pozwolicie. Relacja duchowa tutaj jest, połączenie duchowe. Ktoś do ciebie lgnie, czuje się dobrze przy tobie, jest mu dobrze. Jakaś taka energia, wiesz, ona go tak głaszcze i on mruczy, jak kotek, kiedy gdzieś tam, wiesz, jesteś w pobliżu. Robisz mu czymś dobrze, dobrze na niego działasz, dobrze wibruje przy tobie. Yy, przyjdzie się napić mleczka z miseczki. No, dobra. Druga grupa, co macie usłyszeć? Kto wchodzi do twojego życia? Grupo druga, co macie usłyszeć? Co to za energia? Co też on przynosi? Chciałby osiąść ten ktoś zmęczony, może jest jakimiś, nie wiem, podbojami, romansami, e, wyjazdami, tęsknotą, życiem na odległość, życiem w dystansie. Chciałby skończyć z czymś w swoim życiu, zmienić swoje życie. Być może ta osoba zmienia miejsce zamieszkania, może się przeprowadza bliżej ciebie. Nie wiem, wraca z zagranicy, wraca z jakiegoś dłuższego wyjazdu, czy przyjeżdża z jakiejś delegacji, czy go po prostu tak niesie do ciebie. Ma swoje mm, też takie postanowienia no, co do życia, że on to życie by sobie chciał jakoś tak troszkę bardziej normalniej poukładać. I on tutaj tak gdzieś może wibrować wokół ciebie, z tym, że tak, nie ma tu mowy, że on w tym momencie już by szukał miłości, czułości, przytulenia. Nie, bardziej tutaj pałeczką by sobie pożonglował, popracował gdzieś tam, może go, wiesz, roznosić, rozpierać ta energia. Więc taki, taki ktoś, kto ma mm, jakieś niespełnione potrzeby, pragnienia, no tak, tu by coś tam sobie zrobił, tu przeżył, ale też e, są w nim takie mm, trochę jakieś nieukojone, niewyciszone emocje, rozterki dotyczące jego życia, dotyczące przeszłości, więc to jest osoba, która tak naprawdę idzie się teraz w jakimś nowym kierunku, chce przyjść, no, coś zmienić w swoim życiu, żeby Poskładać siebie, żeby odzyskać równowagę, żeby poczuć się lepiej. No, jeśli to kolega, przyjaciel, znajomy taki, że spoko, okej, dasz radę, no tak, ale z-, dlaczego on do ciebie chce wchodzić z pałeczką, z jakimś tam swoim, e, wiesz, takim trochę tu jest takim jakimś egoistą podjeżdża, takim kimś, kto, mm, e, kto mocno stawia na siebie, a w tym momencie nie, nie płynie na fali miłości do ciebie, więc uważamy, lampeczka czerwona i, i nie bierzemy, żeby, no czy no bierzcie jak czujecie, żebyście po prostu miały świadomość, że niekoniecznie jest od razu mm, jakaś relacja życia długoterminowa. Dobra, trzecia grupa. E, kto wchodzi do twojego życia? Co ma usłyszeć trzecia grupa? Przyjaciel. Fajny człowiek, silne ramię, wsparcie. No, taki myślący też. Może mm, nie wskakuje tak od razu, yy, no nie robi ci takich od razu wyżyn i nie zabiera cię na chmurkę, ale mm, ma swoje marzenia, ma pragnienia, może się bardzo z tobą zaprzyjaźnić, polubić cię, nie mówić ci o tym, ale e, tak jakbyście wy z tej znajomości mogli mieć takie obustronne korzyści. Ty coś jemu, on coś tobie. Nie wszystko sobie mówimy, nie wszystko wiemy o sobie, nie o wszystkim tak sobie mówimy, nie jest to takie wykładane, ale miło jest, przyjemnie jest, jest jakiś w tym szacunek, jest to takie, no powiem tak, wygląda to spoko, no. Jest ostrożność również. Osoba, która mm, może albo była mocniej tak doświadczona, czy zraniona, czy gdzieś zblokowana w swoim życiu, że nie, czegoś nie zdobyła, nie osiągnęła w jakimś, wiesz, momencie, coś nie zostało jakby przez niego na takim poziomie przeżyte, jakiego by sobie oczekiwał, a gdzieś tutaj z tobą przyjaźń, fajna wibracja, taka fajna energia, tak jakby słyszycie taki szelest energetyczny oboje gdzieś pomiędzy wami i tak czujemy, że, że fajnie wibrujemy i mm, tak się lubimy. No, tak się troszeczkę nawet do siebie, jakbyście tak się troszeczkę czulili. Nie mówię tu już o jakimś tam miłości, zakochaniu, bo to nie jest moment, to nie jest czas na to, ale, ale może zaczynać się od fajnej przyjaźni, od wsparcia, od pomocy i od takiego no, mądrego podejścia do siebie obu, obu stron. Tak, w tym, w tym momencie, w tych okolicznościach, bo jeśli byłoby pomyślenie, czy, czy możemy więcej, czy możemy bardziej, głębiej, to nie, to tutaj jest ostrożność, to, no to nie na ten, nie na ten czas, to jest takie wszystko wolniejsze i bardziej rozważne, przemyślane tutaj w tej, w tej znajomości, także no, jeśli to jakiś przyjaciel taki, mm, że dla Was obojga to dobrze, no to fajnie. No dobra, byłoby na tyle. Słyszymy się wkrótce. Pa, pa!